I never meant to be this way. Never thought that I could change until you woke me with your touch. And now they see.
Szczęść Boże, witam wszystkich moich przyjaciół, znajomych. Po powrocie z Polski zrobiłem sobie chwilkę przerwy, ale wracamy do naszych stałych tematów, stałych zajęć, do tej ciągłej pracy, do ciągłego inspirowania się tym, co mówi do nas Chrystus. Inspirowania się, aby to nasze życie przemieniać, aby stawało się z każdym dniem lepsze. Kochani, dzisiaj mamy pierwszą niedzielę Adwentu. Adwent jest, jak sama nazwa wskazuje, czasem oczekiwania na przyjście Chrystusa. Jest w ogóle czasem oczekiwania na cokolwiek, bo my, ludzie, czekamy ciągle na coś. Czekamy na lepsze czasy, czekamy na lepszą pracę, czekamy na, na, na lepszych przyjaciół, czekamy na, ciągle chcemy zmieniać coś w życiu na lepsze. I Adwent jest także tym naszym pragnieniem zmiany naszego życia na lepsze, zmiany naszej wiary na lepsze, zmiany naszej duszy na lepsze, zmiany naszego serca, przemiany naszej wewnętrznej. I dlatego też Adwent jest takim czasem oczekiwania na przyjście. My na wiele rzeczy czekamy w życiu, czekamy na, czasami na jakichś ważnych ludzi, na ważne osobistości, na ważnych gości, na kogoś, naszego, kogoś z naszych bliskich. I, i kiedy, i kiedy tak się zastanowimy, jak wiele energii czasem tracimy i wkładamy w to, w to przygotowanie do spotkania z kimś ważnym, do, do jakichś ważnych, do, w oczekiwaniu na jakieś ważne wydarzenia, to tak sobie myśl, myślę, że, że gdybyśmy, gdybyśmy wkładali co najmniej tyle energii, co najmniej tyle w to przygotowanie do Świąt Bożego Narodzenia, no to myślę, że Chrystus miałby i chciałby się narodzić w naszych sercach, w, w każdym z nas. Natomiast trzeba sobie uzmysłowić, jak bardzo ważne jest przyjście Chrystusa. Chrystus przychodząc, przychodząc dokonuje wcielenia. Wcielenia, czyli przychodzi pod naszą ludzką postacią, przyjmuje nasze ludzkie ciało. To jest tak zwane inkarnacjo, czyli wchodzi w nasze ludzkie ciało. Robi to po to, aby tę naszą słabą ludzką naturę wywyższyć, aby nas ubóstwić, aby nas przebóstwić. I jeżeli pomyślimy sobie właśnie w ten sposób, pytając właśnie, po co Chrystus to zrobił, no to to oczekiwanie powinno nabrać troszkę innego wymiaru. Jeżeli On przychodzi do nas, ludzi tak małych, tak słabych i tak zdawałoby się niczego nie wartych, no to, no to nie, niepodobna jest nie włożyć w to przygotowanie do spotkania z Chrystusem przynajmniej, przynajmniej równie wielkiej energii, jaką wkładamy w wiele innych spraw w swoim życiu. Warto o tym pomyśleć właśnie w ten sposób. A Chrystus dzisiaj, zauważcie, mówi bardzo proste słowa. Jako prawdziwy mężczyzna, facet, nie używa zbyt wielu słów, ale mówi jedno, jedno bardzo ważne słowo, które dzisiaj płynie z tej Ewangelii. Czuwajcie. Czuwajcie. Po co to mówi? Nie po to, żeby nas przestraszyć. Absolutnie. Kto się powinien bać tego słowa czuwajcie? Przede wszystkim ci, którzy żyją bezmyślnie, z dnia na dzień, bez sakramentów, bez modlitwy, bez jakiejś refleksji, bez Boga, bez wartości. Ci się powinni bać. A ty? Czy powinieneś tego się bać? Jak, jak wygląda twoje życie na przykład sakramentalne? Jak wygląda nasze życie na przykład? Jak wygląda nasza modlitwa? Jak wygląda nasza, nasze współżycie z, z naszymi, z naszymi bliskimi, z naszą rodziną, z naszymi przyjaciółmi? O to właśnie dzisiaj chcemy, chcemy siebie wszyscy zapytać. I dlatego też Adwent, ta pierwsza niedziela Adwentu szczególnie, kiedy Chrystus mówi to, magi-, to, to, to bardzo ważne słowo czuwajcie, ma nam uzmysłowić, że, że jest to bardzo ważny czas dany każdemu z nas, aby właśnie się przemienić, aby stać się nowym człowiekiem, aby przygotować swoje serce na spotkanie z Bogiem. Kochani, także i do siebie przede wszystkim i do was wszystkich mówię, powtarzając słowa Chrystusa. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, kiedy czas ten nadejdzie. Pozdrawiam wszystkich z tego pięknego kościoła. Dzisiaj nagrywam w Hammerfest. Pozdrawiam serdecznie i życzę, aby ten początek Adwentu był początkiem prawdziwej przemiany naszych serc. Trzymajcie się, szczęść Boże.